Myślę, że te ci się spodobają. No wiem, że nie ten rozmiar, ale są inne. Zobacz to. Potrzymaj.
Daniel, to jest mój rozmiar.
Tak? Patrz.
One są mega ciekawe.
Do kowbojek. Dobrze mówię?
Może? dwadzieścia sześć to jest mega ciekawe. Takich jeansów to ja w ogóle jeszcze nawet nie widziałam. Co to jest w ogóle za marka P S? Nie ma nic więcej.
Też takich nie widziałem.
No są, powiem Ci szczerze, są też ciężkie, będą drogie, w sensie no, mam na myśli wagę, wagowo. Są takie sztosowe, że no chyba nie mogę ich odpuścić totalnie. Mężu, ty sobie jaja robiłeś, jak to poddałeś, czy?
Nie, serio. Serio wiedziałem, że ci się mogą spodobać, bo po pierwsze zobaczyłem nietypowe kieszenie, nietypowe cięcie, które nie jest tak jakby na środku.
Tak?
W sensie kieszeń na cięciu, gdzie takie, takich rzeczy się nie robi zazwyczaj.
No.
No i to.
Mega ciekawe.
Po prostu się wyrobiłem, no co, co ci mówię.
No tak.
Już nawet mnie to nie dziwi. Coraz mniej mnie dziwi to, jak znajdę ci jakąś perełkę.
<laughs> Przymierzyłam spodnie i no... Przykro mi. Generalnie w pasie są super. Nawet by mogły być, wydaje mi się, rozmiar mniejszy, w sensie tutaj, bo tutaj, zobaczcie, to mi tak wszystko nieładnie się układa. Tu mam dużo luzu, więc jest super komfortowo, ale niestety są za krótkie, to po pierwsze, no i po drugie właśnie się tutaj nieładnie układają w tym miejscu, więc niestety nie. Na może niższą osobę, musiał, może rozmiar mniejsze, ale dłuższe nogawki, a to zazwyczaj by było na odwrót. <laughs> Gdyby były rozmiar mniejsze, to pewnie byłyby jeszcze odrobinkę krótsze te nogawki. No nie wiem, ale no po prostu nie na mnie.